Siemaneczko wszystkim, witam Was w szóstym już odcinku z serii pytań i odpowiedzi. W tle będę sobie tutaj koksił czwórkę, ponieważ muszę dobrze wypaść na zawody, na zawodach, na które nie jadę. Także będę sobie tutaj koksił i w międzyczasie będę odpowiadał na Wasze pytania. Pierwsze pytanie, czy pokażesz swoje naklejki CubeSmith? Tutaj, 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 tutaj i tutaj. Tak, wiem, że chodziło ci o to, żebym to omówił, ale nie widzę w tym większego sensu, więc to tyle. Ile układasz LBL-em? Wiecie co, sobie może sprawdzimy, ponieważ już chyba, nie wiem, zaryzykowałbym i powiedziałbym, że rok nie układałem, ale chyba bym skłamał, no ale cóż, sobie sprawdzimy. Takim troszkę zmodyfikowanym układałem, więc... Ale spróbuję się ułożyć tym najzwyczajniejszym. A co ja robię? No nie ma plus 2, ale widzicie, 42 sekundy. No byłoby lepiej, ale jak już mówiłem, długo nie układałem i poza tym ja tym takim pierwotnym LBL-em nie układałem, tylko troszkę zmodyfikowanym, więc troszkę, jak widzieliście, mi się algorytmy popieprzyły. Dobra, idziemy dalej. Jak zacząć układać Friedrichem, bo ilość algorytmów mnie przeraża? Ilość algorytmów nie jest przerażająca, co prawda jest ich dużo, natomiast nie potrzeba ich wszystkich, by już układać Friedrichem. Myślę, że nawet starczy ci mniej niż 10. 7 podstawowych OLL i PLL. W sumie PLL to starczą 3, czyli no równe 10. Ale to już wtedy jest bardzo, bardzo uproszczony Friedrich, więc dlatego byś musiał się nauczyć wszystkie PLL, 7 podstawowych OLL, to wtedy już będziesz koksił. Nie martw się. Im więcej algów znasz, tym kolejne łatwiej wchodzą. Powiem wam jeszcze, że ja nie znam wszystkich algorytmów i od roku stoję w miejscu. Do czasu Euro 2012 miałem się nauczyć wszystkich OLL i do dzisiaj umiem niecałe 40.
Kurde, czerwono obok pomarańczowego. Dobra, później to naprawię. Jakie miałeś czasy, jak zaczynałeś układać Friedrichem? Około 32 sekund. Skąd wziąć WC ID, bo nie wiem, gdzie mam je znaleźć. Nigdy nie byłem na zawodach. WC ID dostaje się po udziale w zawodach. Gdy wprowadzają twoje wyniki do bazy tej ogólnej. Gdzie teraz tę czerwoną? A, te dwa muszę zamienić. Wprowadzają twoje wyniki do bazy ogólnej, to automatycznie ci się przydziela twój własny ID. No i później rejestrując się na zawody kolejne już musisz to podawać. Musisz się tam znaleźć. Skopiować ID i podawać już wszędzie, bo inaczej będziesz miał jakieś multikonta na WCA ID czy coś takiego. Dobra, a jedziemy dalej. Czy suma podstawy równa się kwadratowi obu ramion? Nie wiem, czy naprawdę jest taki wzór, czy to było po prostu idiotyzm kogoś w internecie, ale ja jeszcze tego nie miałem, bo dopiero co skończyłem gimbazę, więc nie mam pojęcia. Umiesz F2L intuicyjnego, czy same algi? No mój F2L intuicyjny składa się z algów, no ale te algi są wymyślone przeze mnie, więc intuicyjne. Żadnych algów się nie uczyłem. Chyba że jakieś takie triki. Jakieś takie poprawiające czasy o ułamek sekundy. Kolejne zboczone pytanie. Jaka była twoja pierwsza kostka? Moja pierwsza kostka to była 3x3 kostka jakieś 8 lat temu. Ale wtedy jeszcze nie wiedziałem, że będę w speedcubingu. Wiecie tam, jedna warstwa to sprawy. Ile miałeś lat, jak zacząłeś interesować się kostkami? No, jak zacząłem się tak interesować speedcubingiem, to miałem 13 lat. W 2010 roku. Czy twoi rodzice umieją układać kostkę? Nie, nie umieją i raczej się nie nauczą. Czy trzeba mieć zgodę rodziców, by wziąć udział w zawodach? No tam wszędzie piszą, że trzeba mieć tą zgodę i no radziłbym, żebyście ją mieli na papierze czy gdzieś tam, jak tam każą mieć. Mnie w sumie nigdy nie sprawdzali z tą zgodą, nie wiem dlaczego. Zawsze z tatą byłem na zawodach, więc jakoś nie spotkałem się, żeby komuś też sprawdzali, więc raczej to nie jest tam bardzo wymagane, aczkolwiek jak już mówiłem, zawsze lepiej to mieć, żeby później w razie dziwnych okoliczności nie wziąć udziału w zawodach. Grasz w CS-a? Nie, nie gram i nie grałem i nie będę grał. Masz konto na forum kostkarubika.org? Tak, mam. Nawet dwa. Ponieważ kiedyś tam założyłem sobie moje pierwsze konto. Nazywało się SpeedCuber 2000, ale byłem nierozpoznawalny, więc później po pół roku, czy tam nawet roku, założyłem sobie dopiero moje konto z nazwą bartoliniroza, więc mam konto i możecie mnie tam znaleźć. Oczywiście nick taki sam jak na YouTubie. Czy umiesz układać blindfoldem? Jak tak, to jaki masz czas, jaki jest twój rekord? Ogólnie znam tą technikę układania blindem, aczkolwiek nigdy nie próbowałem tego z zamkniętymi oczami i z zapamiętywaniem, więc nigdy nie ułożyłem blindem, więc na to pytanie ci nie odpowiem. Jakie mam czasy? To jest takie dosyć dziwne pytanie, ale myślę, że chodzi w nim o to, o definicję słowa speedcuber. No i speedcuber w sumie to jest chyba każdy, kto układa kostkę niekoniecznie szybko, więc ja tam nie będę w to się zagłębiał, bo zwyczajnie tego nie wiem. Kiedy na kogoś się mówi speedcuber. Czy to trzeba być szybkim, czy nie, czy coś. To już chyba zależy od własnej interpretacji tego słowa. Dobra, idziemy dalej, bo troszkę się zamoliłem. Która kostka lepsza, moyu Weilong czy Fangshi Shuangren? Oczywiście, że moyu Weilong. Czy jesteś Polakiem, bo zdania są kompletnie bez sensu. Nie jestem Chińczykiem i język polski umiem od 2 dni. Chociaż co się dziwisz, jak moje zdania są bez sensu, jak ledwo truję miałem z Polaka. Dobra, może nie ledwo, ale w tworzeniu zdań w ogóle jestem słaby, bo w życiu naprawdę mało książek przeczytałem, więc nie będę wam tu się chwalił, ale wiedzcie, że moje słownictwo nie jest jakieś super bogate. Ale myślę, że zdania nie są bez sensu. Co ty gadasz? Dobra, jedziemy dalej, bo już troszkę nudno. Do czego służy mata StackMat? Ona jest pierwotnie przystosowana do tych kubeczków, tam speed stacking. Aczkolwiek kostkowicze też zerżnęli od nich tematy i najczęściej służy to jako tło, jako ogólnie estetyczne walory.
Tło do filmów oczywiście. No i mi służy też jako podstawka pod biurko. Dobra. Przechodzimy do dalszych pytań. Gdzie jedziesz na wakacje? Na wakacjach już byłem, nad morzem, w Ustce, w Słupsku. Prawdopodobnie gdzieś jeszcze pojadę we wrześniu, czy tam w październiku. Żeby nie było, wiecie, sezonu, tłoku i tak dalej. Do jakiegoś ciepłego kraju. Czemu nie odpowiadasz na wszystkie pytania? Odpowiadam na wszystkie, z wyjątkiem takich, które się powtarzają, albo są idiotyczne, albo zwyczajnie są bez sensu. Umiesz kolor neutral? No tego nie da się nie umieć. Jedynie to można umieć, ale słabo. A ja umiem na takim poziomie bardzo przeciętnym. Znaczy no powiedziałbym średnio zaawansowanym. Bardziej na żółtym, ale na tych innych kolorach to jest mi trudniej. Na żółtym czasem jak układam, to mam nawet porównywalne czasy jak na białym. I to tyle. Wbiłbyś na mój kanał i go ocenił? Nie. Czy średnia na 2 na 2 2,60 jest dobra i PB 1,50? Średnia na 2 na 2 2,60 jest naprawdę rewelacyjna. Także myślę, że wygranie zawodów miałbyś nawet na dużą skalę, miałbyś w zasięgu zdobycie pierwszego miejsca ze średnią 2,60. Do jakiego chodziłeś gimnazjum? Do jedenastki w Poznaniu. Ale już nie chodzę, ha, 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 nie jestem gimbusem, ha, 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 ha. Jaka jest twoja wymarzona praca, którą miałbyś wykonać w przyszłości? Takie troszkę poważniejsze pytanie. No i moja taka wymarzona praca, w której raczej nie będę, chociaż kto wie, to by było gdzieś tam na planie filmowym, operowanie kamerą, chociaż w Polsce ta filmografia i w ogóle no powiedzmy szczerze, że nie jest na wysokim poziomie, tak jak w Hollywood czy gdzieś tam, a ja właśnie bym chciał jakieś tam efekty specjalne, coś tam, czasami obróbka wideo, ale w Polsce raczej nie ma na co liczyć, bo te polskie filmy tylko sklejanie w całość i tyle, obróbka dźwięku i tak dalej.
No i to raczej nie wypali i jako że idę do technikum łączności na technikę informatyka, więc raczej będę coś tam robił w komputerach, budowanie komputerów, tworzenie stron internetowych i takie tam też całkiem spoko robota jak dla mnie. Gdzie mogę się nauczyć metody Friedrich? A wujka Google to nie łaska zapytać? To znaczy po poznańsku wuchta wiary, czy jakoś tak. Wuchta wiary to znaczy pełno ludzi, wuchta to jest pełno, a wiara, no wiara to jest no ludzi, nie? Bartek, czy byłeś na Polish Nationals? Tak, byłem, natomiast w drugim dniu się bardzo wcześnie zwinąłem z przyczyn, o których tutaj nie powiem zbytnio, więc byłem to mało zauważalny chyba w sumie. Ale byłem. No, to tyle. To są wszystkie pytania, które mi kiedykolwiek zadaliście. Już więcej pytań nie mam, także materiałów i pytań na odcinek 7 nie mam na razie. Także waszym zadaniem jest zadawanie pod tym filmem jak najwięcej ilości pytań, żeby odcinek najbliższy był jak najszybciej. Także dzięki za obejrzenie. Tutaj mam kosteczki. Jakby ktoś nie wiedział, to jest Schengen F2. Bardzo stara, dobra kostka i to było na tyle. Moyu Weilong polecam wszystkim. 4x4 shengshou, którą koksiłem. Przy całym na które nie jadę. I piątka shengshou, także no i timer. Także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć. I zadawajcie pytania.